Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten twój syn, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Ta przypowieść o miłosiernym Ojcu, o marnotrawnym Synu, to także jest przypowieść, to także jest historia zranionego braterstwa. Kiedy młodszy syn zostawia ojca, to także zostawia swojego brata. Zrywa relacje ze swoim starszym bratem. A kiedy młodszy syn wraca do domu po różnych swoich przygodach i starszy syn nawet nie chce patrzeć na swojego młodszego brata i w jakiś sposób gardzi swoim młodszym bratem, to też w ten sposób uderza bardzo mocno w relacje ze swoim ojcem. Papież Benedykt XVI, kiedy pisał encyklikę Spe Salvi, encyklikę o nadziei, to jest bardzo ciekawe, że kładł tam mocny nacisk na to, żeby wymykać się takiemu myśleniu, które sprowadza naszą wiarę tylko i wyłącznie do mojej indywidualnej, wyjątkowej relacji z Panem Bogiem, dlatego że wprawdzie moja relacja z Panem Bogiem oczywiście jest indywidualna, jest niepowtarzalna, jestem przez Pana Boga osobiście zbawiony, to jednak jestem zbawiony razem z innymi. Jestem we wspólnocie, jestem w Kościele. I moje wejście w relację z Chrystusem zakłada to, że Chrystus mnie prowadzi także do innych ludzi. To jest to, co napisał święty Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza, że Chrystus oddał swoje życie na okup za wszystkich.
Jeżeli za wszystkich, a ja jestem w jedności z Chrystusem chociażby poprzez Chrzest Święty, to kiedy wchodzę w tak głęboką relację z Chrystusem, to Chrystus chce mnie prowadzić do spotkania z drugim człowiekiem. Że te dwie rzeczy się nigdy nie wykluczają, co więcej się dopełniają, one tworzą jedność. Jestem przez Pana Boga ukochany, ale jestem jednocześnie w relacji z innymi. Nasz współbrat kardynał Timothy Radcliffe kiedyś opowiadał, że w Anglii jest takie powiedzenie: mam dla ciebie dobrą wiadomość, Bóg cię kocha, a zła wiadomość jest taka, że kocha też wszystkich ludzi. A święty Augustyn, kiedy został biskupem i opisywał swoje bardzo liczne zadania i przedstawiał listę, czym się teraz zajmuje, opieka nad chorymi, próba pojednania zwaśnionych, zarządzanie różnymi sprawami w Kościele, to na samym końcu pisze: i niestety kochać wszystkich ludzi. To wszystko pokazuje to, co mówił święty Augustyn, to, co mówił Timothy Radcliffe, to, co też mówią nasze osobiste doświadczenia, kiedy relacja z Panem Bogiem staje się bardziej czasami skomplikowana, kiedy na horyzoncie pojawia się drugi człowiek w całym swoim konkrecie, ze swoją twarzą, ze swoim imieniem, ze swoją historią. I wiem, że z tym człowiekiem w jakiś sposób buduję też swoje życie, jestem z nim w relacji. To wiemy, że to jest konieczne. Nie da się być przy Panu Bogu jednocześnie gardząc drugim człowiekiem, odwracając się od niego plecami. Wiemy, że to jest konieczne, ale też jednocześnie nie ulega wątpliwości, że to jest bardzo wymagające. I ważne jest to, że kiedy przystępujemy do sakramentów uzdrowienia, czy to będzie spowiedź święta, czy to będzie Eucharystia, w której teraz, w tym momencie uczestniczymy, to pamiętajmy, że w czasie tych sakramentów, w czasie mszy świętej, także teraz, w tym czasie, który przeżywamy, Chrystus nie tylko uzdrawia nas w relacji z samym sobą, do relacji z sobą, ale też Chrystus bardzo konkretnie też uzdrawia nas w relacji do innych. Także w czasie tej mszy świętej Chrystus dzisiaj też swoją łaskę wylewa na nas, uzdrawiając nasze relacje z tymi ludźmi, których nieustannie uczymy się kochać.